Dzisiaj około godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści siedem na ulicy Rzgowskiej na wysokości numeru dwieście dziesięć doszło do wypadku drogowego, w którym uczestniczył samochód marki Opel oraz samochód ciężarowy typu tir. Na razie z naszych ustaleń wynika, że z niewiadomych przyczyn samochód ciężarowy zjechał na prawy pas ruchu, zderzył się z samochodem marki Opel, a następnie oba pojazdy uderzyły w drzewa znajdujące się po lewej stronie jezdni. W wyniku tego zdarzenia również samochód ciężarowy zjechał z powrotem na prawą swoją, na prawą stronę jezdni, wjechał na chodnik i uderzył w posesję ulicy Rzgowskiej. Doszło tutaj również do dosyć niebezpiecznej sytuacji. Nastąpił wyciek paliwa, który został zabezpieczony przez przybyłą na miejsce straż pożarną. Oraz w wyniku tego zdarzenia niestety trzy osoby zostały poważnie ranne, są hospitalizowane. Na razie nic nie wiemy na temat ich stanu zdrowia. Wszystko będziemy jeszcze ustalać.
Panowie, na chwilę, na chwilę na bok, dobrze?